Głównie w Polsce uprawia się na południu, można powiedzieć gdzieś tutaj Podkarpacie i też Małopolska, Lubelszczyzna. Czy to są w takim razie jedyne rejony, które mają potencjał, jeżeli chodzi o uprawę soi, czy też inne obszary Polski mogłyby się nią zainteresować?
Soję można uprawiać w całej Polsce i w całej Polsce się soję uprawia. Na dzisiaj już w naszej komunikacji, w naszej edukacji nie mamy wydzielonego obszaru, gdzie edukujemy, gdzie o tej soi mówimy. Mam też takie przekonanie, że do tego wzrostu, do tego podwojenia bardzo się ta północ przysłużyła, ponieważ coraz częściej słyszymy głosy, i to jest głos od naukowców, że w ostatnich kilku latach naszym rodzimym roślinom bobowatym jest już za ciepło, że te lato jest na tyle upalne, że no te nasze rodzime rośliny bobowate coraz częściej nie wychodzą rolnikom, nie wychodzi ten plon na takim poziomie, jakiego by oczekiwali. A w związku z tym w to miejsce wchodzi soja, która to ciepło uwielbia.